Witam Was raz jeszcze. Postanowiłam Wam pokazać jeszcze raz ogień na górze. Teraz już jest trochę ciemniej i chyba jest bardziej widoczny, tak przynajmniej mi się wydaje. Może też będzie widać świątynię. 2000 lat świątynia sobie liczy, albo więcej. Ale do niej pójdziemy kiedy indziej. Teraz fajerwerki dookoła, jeszcze ciągle od 15 minut, zupełnie jak Sylwestra. Tu teraz widać fajny, oj, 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 pięknie. Tu teraz widać pięknie dekoracje. Oj, oj, oj. Zupełnie jak Sylwestra. Tamilowie są szaleni na punkcie tego typu rozrywki. Uwielbiają sztuczne ognie, fajerwerki, a nade wszystko Tiruvannamalajczycy uwielbiają ten ogień na szczycie świętej góry Arunachali. Przypominam, że ogień oznacza oświecenie i nazywa się Jyoti. Chyba jest to jedyna góra na świecie, która mało tego, że jest święta, to jest palony przez 10 dni na niej ogień. Ciekawa jestem, ile kilogramów ghee, czyli klarowanego masła, bo innych składników nie używają do palenia tego świętego ognia. Wow. Ile kilogramów ghee trzeba zatachać na ten szczyt? Przypominam, 885 metrów ponad poziom morza. Tudzież, nie wiem, gazet albo innych tam płócien, materiałów, które właśnie umoczone w ghee zapala się. No to tyle na razie z odświętnego Tiruvannamalai. Do usłyszenia. Namaste, vanakkam.